Nagrywa tylko Minecraft. Tylko, tylko kasyna, kasyna, tylko mu w głowie pierdoły.
Gówno prawda! Dzisiaj podłączyliśmy się pod PlayStation cztery, drodzy widzowie, i będziemy grać w Until, Until, Until Dawna, dokładnie tak! PlayStation, u isamu, normalnie. Technologia. Zaraz wyjdzie, wyjdzie piątka. Lajka może zostawić i komentarz. Until Dawn to jest chyba horror. To jest horror, nowa opowieść. Po polsku jest elegancko. Śpiewu huraganu, okej. Czyli mamy wybory jak w The Walking Dead. To seria będzie miała uła, bardzo dużo wyświetleń. Będzie seria lata. No okej. Jezu, co się dzieje w tych słuchawkach? No zajebiście, że jest wiele opcji, czyli nieważne u kogo widzieliście serię, możecie ją obejrzeć u mnie, bo ja pewnie będę wybierał inaczej. No i świetnie, ja lubię takie gry, w które mogę się wczuć. <clears throat> Jak w amerykańskim filmie. Domek gdzieś w lesie. Żeby to wszystko dobrze się nagrywało, bo tu mam mikrofon, tu mam kamerę, tu mam grę. Nie spierdol tego, Szymon.
O mój Boże, nie mogę uwierzyć, że to wiesz.
Po polsku mówią!
A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Aj tam, zasłużyła sobie.
To nie jej wina, że tak ją ciągnie do Majka.
Hana się do niego podwala, a ja tu tylko dbam o moją M.
A czemu wy światło nie zapalicie, żeby było jaśniej?
To, że jest przewodniczącym, wcale nie oznacza, że jest własnością publiczną. Mike jest mój.
Ej, M. Nie jestem niczyją własnością.
Co też nie powiesz, skarbie?
Czemu oni zawsze w pół roku chodzą? Zapal se światło, kobieto. Się stanie krzywda na bank, bo koleś z maczetą stoi ci przed chatą.
Przyszła.
To nie są śmieszne kawały, jak coś.
Mike?
Czemu chodzicie o świeczce?
Mike? To ja, Hanna.
Hej, Hanna.
Ej, ktoś tam był? Tata mówił, że tylko my tu będziemy w weekend. Josh!
Ej, czekaj, ja chodzę. Josh! Nie baj się. Ale tu jest ciemno. A zobacz, dwie osoby pijane? Josh! Co to jest? Szczerość, aha. Co kombinują pozostali? Odwaga, nawet poważnie, romantyzm, ciekawość, okej. I związki Hannah i Josh i Sam. Okej, Hannah, Josh i Sam. Okej, okej. Dobrze. Coś już wiemy. Hannah, Josh i Sam, a ona się nazywa Ashley? Ashley? Ale porąbane to jest! Widzieliście, jak się to zbliżyło? Nie no, w kominek nie wejdziesz. Chodź, idziemy czegoś szukać. Ale... E, nie wyka... A tu zamknięte drzwi były. Nie wiem, czy to jest tak ciemno, czy mi się tylko tak wydaje. Panowie. Aha. Aha, krzycz. Weź, weź. O. Ło. No to fajnie. Majki będzie uprawiał seks.
Ja pierniczę. W co się tym razem pakuje nasza naiwna siostrzyczka? Ach, czas na interwencję.
W Majkiego. O, to sterowanie jest straszne. Dobra, Szymek. To nie może być takie ciężkie. Wiem, że nie umiesz grać na konsoli. Ale jak się teraz nie nauczysz, to się nigdy nie nauczysz. Dobrze, tam chyba są drzwi jakieś, bo widzę kawałek światła. Jest ciemno jak w dupie, ale... Nie, to nie są drzwi. Czy jedyne drzwi, które idzie otworzyć, są gdzieś tu. A czemu nie mogę ich otworzyć?
Ich obudzić nie mogę. I czekaj, tu coś świeci. Czyli tam, gdzie świeci, tam mogę podejść, na pewno. Czyli obejdziemy ciebie. Okej, mogę się rozglądać, świetnie. To co to jest? Podnosimy i obracamy. Aha, no to nieźle popili koledzy. I
Matko, Josh. Jak zwykle, żeś nas wszystkich przebił, brat. Przysłałeś wiadomość.
Fajnie, że jesteś.
miałaś, to jest ta, co miała pokazać, co ma pod bluzką.
Może powinniśmy zacząć od, wiesz, czegoś małego i zobaczymy, co będzie dalej. O, tak.
O matko, zobacz, rozbiera się?
Co? O mój Boże! Matt? O co tutaj chodzi?
A, przepraszam, Hanna, wszystko się
Hanna, Hanna, ej, luz.
Mike!
pomerdało.
To tylko głupi żart.
Ale... O kurde.
Ale z was dupki! Brak słów!
Ale spalił ten!
Hanna! Josh!
Wstawaj!
Josh!
Wstawaj, Josh!
Kurwa.
No to nie... Zajebiście, że wybrałem.
Ludzie, na zewnątrz ktoś jest. Co jest, kurde?
Na zewnątrz jest Hanna.
Hanna! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra?
Wszystko gra, tylko ona na żartach się nie zna.
To tylko małe jajo, Hanna!
Coście narobili?
Tak się tylko droczymy, Beth, rozumiesz, na żarty.
Wygnoję! Hanna! Hanna!
No to powinniśmy biec za nią?
No, wypadałoby, jest las.
No ciebie to na bank ma teraz ochotę oglądać. Na bank, Mike.
O kurde!
Ja się muszę skupić, ja jestem debil. Ostrożnie. Jej się krzywda nie stała, bo ją polubiłem.
Za śladami, dawaj, dawaj. Jest trudniejsze niż myślałem. No to niezły Daniel. Jak cię Daniel kopnie, umrzesz.
Jezu! Kurwa mać! Do cholery, Hanna, gdzie jesteś?
No niemożliwe, że tak pobiegła. Czekaj, to jest z tym muszę coś zrobić, tak? Play.
Hanna!
LOL? Jak? Słyszycie ten wiatr? Pojebane. Ale to jest posrane!
Halo? Halo?
Czekaj, czekaj. Ja się boję podnosić teraz. Co to jest? Ja wizję miałem! Totem śmierci! I nic nie widzę! No gdzie ja mam iść? Dobra, idziemy szybciej.
Ha?
Trochę widzę. Patrz przed siebie, a nie.
Hanna!
No się zaczyna jakaś dziwna muzyka robić. Na nerwy mi działa. No na pewno takie rzeczy się dzieją w lesie.
Hanna!
Dobra, cutscenka, jestem bezpieczny.
Hanna! Halo? Hanna! Jezu, na pewno zmarzłaś. Masz, weź mój płaszcz. Ale ze mnie idiotka. Durna pała. Hanna?
Czekajcie, bo ja nie wiem, co zrobić, teraz się zaczyna coś dziać, za dużo. Ty Predator goni! No nie rozdzielaj się!
O Chryste, Panie! Nie! Nie! Kurwa, nie! Odsuń się!
Coś mogę zrobić?
Kurwa!
Trzymaj się! Trzymaj się!
To jest chore! Dobra, puść się! Lecimy razem! Ja jestem idiotą! Ja nie umiem podejmować decyzji! Jakim cudem ja na szczyt, szczyt kurwa top listy YouTube'a żem doszedł? Jak ja taki debil!
Zanim zaczniemy, warto, żebyśmy wyjaśnili sobie kilka drobnych, ale istotnych kwestii.
I co robił Pyros z Team Fortress?
Nie da się już zmienić tego, co się zdarzyło. Przeszłość jest poza kontrolą. Chcąc wyjść na prostą, musisz się z tym pogodzić. Wiedz, że niesie to ze sobą obietnicę wolności. Wszystko, co do tej pory uczynisz, otworzy przed tobą lepszą przyszłość. Musisz o tym pamiętać. Musisz mieć tego świadomość, gdy będziesz grać w swoją grę. Każdy wybór, jakiego dokonasz, wpłynie na los twój i twojego otoczenia. Zatem zobowiązujesz się do rozpoczęcia gry. To bardzo istotne. A ja pomogę ci to dostrzec. Czasem... Czasem te rzeczy mogą być nawet przerażające. A ja jestem tu po to, by upewnić się, że niezależnie od tego, jaki obrót przybiorą, będziesz w stanie się z nimi uporać. Hm? <laughs> Dobrze. Zaczniemy może od prostego ćwiczenia. Podnieś proszę tę kartę. Powiedz mi, co czujesz, kiedy patrzysz na obrazek na odwrocie. Odpowiedz szczerze, to bardzo ważne. Inaczej to nasze doświadczenie na niewiele ci się zda.
Mhm. Gdyż nic nie czuję. Strach na wróble. Delikatny lęk.
Więc jakie dokładnie uczucia wywołał w tobie ten obrazek?
Lęk.
Tylko szczerze.
Niepokój.
Okej. Szczerość jest ważna. A jak myślisz, dlaczego odczuwasz ten niepokój?
Bo widziałem kilka filmów ze strachem na wróble i ze stodołą. Eee, I się boję.
Rozumiem. No tak. Załóżmy, że nie byłoby tam żadnego stracha na wróble. Byłoby ci dobrze przebywać tam w samotności przez tydzień, na ten przykład.
Nie.
Hmm?
Bo widziałem, co robili w stodole.
A to czemu?
Byłoby strasznie.
Czy na obrazku jest coś jeszcze, co napawa cię przerażeniem?
Tak. Ta stodoła.
A,
Coś to może w niej być. Haki.
to ciekawe. Być może będziemy mogli bardziej zgłębić twoje lęki przy kolejnym spotkaniu, bo niestety teraz czas już się skończył.
Ja mieciarki przychodzą. Herbaty bym się napił, jak słyszę, jak on tak dzędza. Chore. No ale witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku. To jest to, na co czekałem. To jest gra, do której się modliłem. To jest konsola Boxdela i pomysł Merganiego. Gaming wraca do łask. Ciekawe, ile, czy jesteście w stanie się zalogować i jebnąć tu łapkę. Czy wy też tego chcieliście? Jeśli tego chciałeś, lajkuj. Uff. Zostawiam was z tym, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!
What is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh death, oh death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh death, oh death, won't you spare me over till another year?
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę straszliwej tragedii, która miała miejsce na górze.